Uwaga, w tym odcinku mogło wystąpić wiele suchych żartów, więc jeżeli masz nietolerancję suchości, to weź krem Nivea albo 1,5 litra wody. Zamknij się, Zamknij się! Co to gra? O, dziękuję. Gdzie jest królik? Ja się nie boję, to wy się boicie. Będę żygał. Czemu jadę? Co to gra? Wyłączcie to, Boże! Jaki Fazbear Entertainment.
Real-world manifestations of digital characters, nightmares, night terrors, night sweats.
Co? Co? Okej, rozumiem, że to jest to moja wakacyjna praca jako stróż nocny. Mogę zjeść czekoladę. O! A! Nie mam pojęcia, co to jest. Ja mam tu coś pilnować, I guess. Mam przedstawienie, które nie działa. Dobra, rozumiem, że naszą pierwszą noc we Freddy's. Ile mam tutaj Freddy's? Mamy dużo Freddy's. Dobra, zacznijmy od pierwszej nocy. Jakby <clears throat> pierwszej nocy, co się może zdarzyć pierwszej nocy we Freddy's? O!
Hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first. Actually worked in that office before you.
O!
I finished up light and prime time you like.
To był przed chwilą królik. To był przed chwilą królik. O, rozumiem, że oni tak ose chodzą, tak?
Government is not responsible for damage to property or person.
Mamy... O!
Third, a missing persons report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Mam coina. Kurczę, ten coin mi wyrzucił butelkę. To jest światło z angielskiego, ja znam.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
<clears throat> To też światła. Działa w sensie, I mean.
The animatronic characters here do get a bit quirky, right?
Dobra, mamy kamerę 18, mamy... Zamknij się, Zamknij się!
No.
Co to gra? O, dziękuję. Gdzie jest królik? Ja się nie boję, to wy się boicie. Tu jest Chica, Chica jest tu. Bonnie jest tu. Czyli on idzie do trójki, a Chikę mam tu, okej. Chica jest w kuchni, więc jesteśmy bezpieczni. A nie mogę zjeść. Wypierdalaj. Co to gra? Wyłączcie to, Boże! Okej, czyli królik jest gdzieś tu. Mam 35%. Dobra, jest 5 AM. Trzymam się. Szósta. Uuu. Dostałem gifta. Na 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 na. Pa. Pa.
On, which has absolutely no.
Ty, get out of here. Lemon Chica bar, ale bym zjadł takiego lemon chica. Drugą noc weźmiemy. Weźmy se kolkę.
Hello? Hello?
Chica, to sprzątaj se.
I won't talk long this time since Freddy and his friend progresses.
Ty coś robisz w ogóle? Jesteś użyteczny.
Good idea to peek at those just to make sure everything is
Ej, nie działa! Mamy Freddy'ego na scenie. Jedynie się trzyma swojej roli, a nie jak ta lata po kuchni. Jeszcze się nic nie dzieje. Chillaucik. O kurwa.
No tak, tyle z moich 60%. Coś czuję, że na maturze też będą mi tak lecieć. Wiecie, szczerze zgłodniałem trochę przez siedzenie takiej pizzerii. To 5 nocy u Freddiego. Jestem w dupie. No, klikaj tą siódemkę. Yes! Dobra. Przeżyliśmy kolejną noc. Ja myślę, że wypłata powinna być godna, ponieważ Freddy ruszył swoją dupę. Sodaroni. A jest tu kalorie? O mój Boże, 200 kalorii. Paciu, nie wypiłbyś tego. Spróbujmy tą trzecią noc. Ta gra wcale nie jest straszna moim zdaniem. Aha.
I mean, that's not what I meant.
Mhm. Też mogę iść? Warto wiedzieć. Ty się nie patrzysz w jedną stronę? Mhm. No, tak, no.
Listen, I had an idea.
No. Od kiedy Chica ucieka pierwsza?
Temperamental skeleton.
Okej, oni są tu.
Yeah, never. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Mam nadzieję, że tak. Albo i nie. Dobra, muszę cię trzymać. Okej, Chica jest w kuchni, proszę, bądź w kuchni. Jesteś w kuchni, słyszę cię, że jesteś w kuchni. Tam jest twoje miejsce. Nie, to nie jest seksistowski żart, po prostu ona chodzi do kuchni, żeby nie było. Tak samo powiedział o Bonim, ale Bonnie gra na gitarze, bo jest w zespole. Ta muzyka nie jest kojąca. Powiem wam wręcz przeciwnie. Ta muzyka sprawia, że chcę wyjść z tej restauracji, a nie jej pilnować. To jest przerażające. Nie ma po niego. Mój Boziu. A ty co się tak patrzysz? Let's party. No, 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 no. I don't wanna party with you. Tu jest! Mam go! Okej, tu jest Freddy, tu jest Foxy. Freddy, Foxy, Freddy, Foxy, Freddy, Foxy, Freddy, Foxy, Freddy. Muszę go pilnować bardziej niż Foxy'ego, bo on jak mi stanie przy drzwiach, to będzie stał i sępił, jak ci nie będę mówił, bo mi jeszcze film zdaje mu za obrażanie jak raz czy coś. To nie, że nie wrócił. Nie ma go. W takim razie co z Foxym? Jest w korytarzu, mam 50%. Będzie dobrze, Mango, to dzieje się tylko w twojej głowie. Ty jesteś stróżem, oni ci nic nie mogą zrobić. To są przecież tylko animatroniki. Dum, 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 di, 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 dum. Dobra, on se siedzi. Dum. Fuck. Wszystko będzie dobrze. To jest piąta. Jego nie mogę stąd wypuścić, bo jeszcze kaplica. O kurwa. I chuj. Bombki strzelił. <gasps> Yes. Easy. O mój Boże, kok! Dostałem, a nie, cool. Choler. Sorry. Dużo jedzenia dostaję. Lubię tak, lubię jedzenie, lubię napoje. W ogóle tam mam parę napoi, bym się napił, bo już się cały strzałem. Okej, mam już czwartą noc. This is not funny funny. Ostatnia noc. Nie mogę leżeć, nie mogę spać, choć dookoła, wszyscy już posnęli. Nie mogę leżeć, a nie mogę wstać. Tatka, nocka w mojej scenie tylko on. Dobra, let's go. Dobra, nie wiem, czy jest sens na nich patrzeć.
Oh, hello. Hey. Hey, Day 4. I think you can do it. Hey, listen.
Spierdalaj. <clears throat> Dobra, robimy remament. Na korytarz to jakiś Jerry, Mike czy inny Afton pozbiera. Oni już poszli, Chica jest tu, wiedziałem. Ta bateria leci tak szybko jak nadzieję na to, że zdam w tym roku. <laughs> Boże, jakie to było suche mango. Chica jest w kuchni, jak już to dobrze wiemy, bo Chica jest Chica jest piękną osobą. Znaczy, nie, że... Tfu, nie, Boże, bo jeszcze mnie za furasa weźmiecie. Nieważne, i tak się pogrążam. Jeszcze niebezpieczniejsze jest to, jak się nikt nie odzywa, bo... O kurde. Okej, jest safety, jest safety, jest trzecia godzina, czemu ty już tu jesteś? To jest bardzo, bardzo źle. Muszę mieć oko na Freddiego, bo on tu przyjdzie po drzwi i będzie puk, puk, halo, mogę wejść, chcę pogadać, ten. Chce pan porozmawiać o pizzerii Freddy Fazbear? On poszedł. On jest tu, on jest tu, ja tego nie chcę. Chica, sorry, ale ci nie zaproszę. Nie będę let's eat z tobą, nie będę z tobą jadł, czy coś w tym stylu, to jest pozwalać, zezwalać, zezwalasz na jedzenie. Ja wiem, bo się uczyłem odmiany czasowników po angielskiej trzeciej formy, to jest let, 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 więc let wypierdalaj mi stąd, bo nie mam czasu. Mam gorzej niż przejebane. Jest o wiele gorzej niż mógłbym przypuszczać. Mam 39% i 2 godziny. Teraz będę miał 27, z tego względu, że tu jest... O, godzina. Fuh, tak. On tu stoi. Został mi tylko on. O kur... To było oszukane. To było oszukane, bo on tam stał. Robimy po mojemu. Wyłączamy. Uuu, naprawdę da się to wyłączyć? O mój Boże. Kto włącza tę cholerną muzyczkę? Zaraz się przejdę do niego. Który, Bonnie? Ty na gitarze tak grasz. Tu jest Freddy, tu jest Foxy, tu jest Freddy, tu jest Foxy, tu jest Freddy, tu jest Foxy, tu jest Foxy, tu jest Freddy. Sorry, nie.